I tu jest pewna mała cząstka błędnej podstawy logicznej, bo każdy trener w Polsce przeszedł przez edukację akademicką i wie, że liczy się rozwój wszechstronny do dwunastego, trzynastego roku życia, potem w którym, we wszechstronnym, w którym dziewięćdziesiąt procent czy osiemdziesiąt procent powinno być y, ogólnorozwojówki słynnej, a dwadzieścia procent jakby specjalizacji. Potem mamy układ ukierunkowany, gdzie jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, a potem specjalistyczny, że robimy zawodnika i tam jest dziewięćdziesiąt procent specjalizacji, dziesięć procent wszechstronności. I do tego momentu byłoby wszystko dobrze. Jednakże metody, które mia-, którymi należy osiągnąć ten cel, już są bardzo, y, nietrafione, ponieważ w rozwoju wszechstronnym powinny dominować proste formy zabawowe i tak dalej. Czyli do trzynastego roku życia ma być prosto. Potem w ukierunkowanym mają być trudniejsze i bardziej złożone środowisko treningowe, a w specjalistycznym już analityczne, wydajnościowe wskaźniki, y, jakości mają być na, na, na najwyższym poziomie. I co tutaj nie, nie gra? No nie gra rozwój kognitywny, bo to właśnie dzieci, czyli w rozwoju wszechstronnym, powinny być najbardziej obciążone w układzie rozwoju układu nerwowego. Czyli dziecko podejm-, powinno największą, y, być obciążone największą logiką, wyobrażeniem, decyzją, nagłością emocjonalną, głębokim rozumieniem siebie i głębokim rozumieniem innych. Czyli tam się dzieje najwięcej, tam jest uniwersytet. Więc mówiąc ogólnorozwojówka, to cho-, to nie chodzi o to, żeby dziecko doświadczyło siebie na, ze skakanką, z piłką, z wodą, w tańcu, w muzyce i tak dalej. To też jest potrzebne, ale nie dla ciała i sprawności, tylko dla nabycia zasobów poznawczych w mózgu. Czyli ogólnorozwojówka, zła nazwa jest, tu chodzi o szerokie i głębokie rozwinięcie, y, struktur poznawczych w mózgu. Wtedy będziemy mieli człowieka, który będzie miał szerokie horyzonty. Po prostu później może mniej. W ukierunkowanym już, y, te formy, jeżeli nie zostaną nauczone, to te średnie będą za trudne, a w specjalizacji będziemy musieli wracać do fundamentów, bo je zgubiliśmy wcześniej. Wszystko jest poplątane i pomieszane, cele zostały dobrze ustawione, a metody źle.